Szczęść Boże, księże kustoszu, ksiądz Dariusz z parafii Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej w Sędziszowie Małopolskim. Jak ksiądz kustosz wie, modliliśmy się za wstawiennictwem błogosławionej Karoliny o uzdrowienie Zuzi, która uległa bardzo ciężkiemu wypadkowi, doznała urazy głowy, była trepanacja czaszki, nie dawali dziewczynie żadnych szans życia. Rodzina i w parafii modliliśmy się o całkowite uzdrowienie i kiedy rodzina w dziewiątym dniu nowenny przed relikwiami błogosławionej Karoliny się modliła, przyszła informacja ze szpitala, że Zuzia się wybudziła, jest z nią komunikacja i w oczach wszystkich jest to wielki cud, z czym się z księdzem kustoszem dzielę i chciałem o tym poinformować, że jest to naprawdę ogromna, wielka łaska i dziękuję za modlitwę i wsparcie również w sanktuarium. Ostatnio w czasie odpustu, w czasie wspomnienia błogosławionej Karoliny, w które to wspomnienie również w parafii modliliśmy się za Zuzię. Pozdrawiam, będziemy w kontakcie. Szczęść Boże.